Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będzie bardzo prosty przepis na mąkę, drożdże, jajka i trochę masła. Zrobimy z tego pyszne, drożdżowe kluchy kładzione na wodzie. Bardzo prosty przepis, bardzo proste w wykonaniu, a idealnie pasują do każdego rodzaju mięs, sosów, ale również same z bułką tartą, taką zasmażaną na maśle. A więc do dzieła, bo ciasto musi nam trochę wyrosnąć. Do rondelka wlewam mleko, bo mleko musimy podgrzać. Szklanka mleka. Do tego wrzucam sześćdziesiąt gramów masła. Chodzi o to, żeby masło nam się roztopiło. Ale pamiętajmy, mleko nie może być zbyt gorące. Musimy włożyć palec i się nie poparzyć, bo w mleku będziemy rozpuszczali drożdże. No i czekając, przesieję mąkę, bo mąkę zawsze musimy przesiewać. Pamiętajmy, wtedy nasze ciasta, nasze wypieki będą puszyste i pyszne. To taki taniec. Taniec z sitkiem. Do ciasta mogę już wbić dwa jajka. Jajka starajmy się wbijać przez miseczkę, bo nigdy nie wiadomo, co pod skorupką może się znaleźć. Jakaś niespodzianka nieprzyjemna. Mleko podgrzane, masło się rozpuściło, więc przeleję teraz do plastikowego naczynia, żeby troszeczkę przestygło, bo jest za gorące, żeby wrzucać do niego drożdże, ale wrzucę łyżeczkę cukru. Pomieszam, może będzie szybciej. To będą bardzo pyszne i maślane takie kluseczki. Dobra, teraz wkruszam dwadzieścia gramów świeżych drożdży. I dokładnie mieszam. Drożdże przelewam od razu do mąki. I wyrabiam ciasto.
Teraz posolę. Porządną szczyptę soli. Wyrabiamy dobrych kilka minut. Cały czas będąc agresywnym w stosunku co do ciasta. Zobaczcie, jakieś ciasto gładkie i lśniące zrobiło. To jest bardzo stary polski przepis. Teraz ciasto przykryję ściereczką i zostawię do wyrośnięcia na jakąś godzinę czasu. Ciasto wyrosło, woda wrze, więc teraz ją trochę posolimy. I możemy zabierać się za kluchy. Najlepiej łyżkę pomoczyć w wodzie, wtedy kluski będą lepiej schodziły nam z łyżki. Wielkość jaką chcemy. Możemy troszeczkę pozawijać. O. I coś takiego. I wrzucamy na wrzątek. Czynność bardzo prosta. Nie wymaga od nas wielkich umiejętności kulinarnych, a smak będzie niepowtarzalny. W rondelku podsmażyłem bułkę tartą na maśle, którą poleję moje kluchy. Ależ one się fajne zrobiły. Zobaczcie, jak urosły. Gotujemy przez kilka minut. Będą delikatne i puszyste i z bułką tartą. Mm, już nie mogę się doczekać. I teraz poleję to roztopionym masłem z podsmażoną tartą bułką. O, ale pachnie masełkiem. Mm-hmm. I próbujemy. Ale delikatne te kluseczki. Mm. Nie jadłem tego może z dwadzieścia lat. Mm. Po prostu poezja. One się rozpływają w ustach. Mm.
One świetnie by pasowały z serowym sosem lub z sosem takim, wiecie, z duszonymi żeberkami i taki pieczeniowy sos na to. No, coś fantastycznego. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No, życzę wam smacznego i pamiętajmy, gotujemy szybko, tanio i zdrowo przede wszystkim.